Bo chodzi o to, żeby było miło, chociaż nie każdy o tym wie, że chodzi o to, żeby było miło, chociaż nie każdy to czuje. Taki świracha to ściągnij macha, nikomu tutaj koleż nie należy się żadna blacha. Wyluzuj, dookoła tyle koleżanek chcą gadać i dawać, więc nie bądź ze stali, bo stal zimna jest i zanim się rozpali, wszystko bierze w łeb, bo to za długo trwa. Taka ta zajawka i wtedy się nie uda, o nie, na pewno nie.
Allah!
Piosenka, nie ściemka, ciekawe czy rozumiesz się nie dowiesz, jeśli nie spróbujesz, spokojnie. Czasu sporo, rozejrzyj się wokoło, impreza się kręci, więc dobrze jest. Dzień się święci, a ciebie łapa swędzi, szukasz dymu tego gównianego, lepiej pociągnij chmurę, co ci daruje. Jak teraz, koleś? Czy coś ci nie pasuje? Bo chodzi o to, żeby było miło, chociaż nie każdy o tym wie, że chodzi o to, żeby było miło, chociaż nie każdy to
Kurwa, tu nic nie widać. Nic nie widać tu. Mówię, że...
Allah! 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 Mości Allahu! Spłyń tu kroplą zbawienia! Ach. Allahu! Allahu! E, e, e.
Grzechmot.
Dzień dobry, panie Allah będzie z tobą.
Ali Aliga.
Witam, panie Ali Aliga. A pan tak dziwnie wygląda, gdzie pana surdut?
Zgubiłem.
Czy pan nie wierzy w Allaha?
Nie.
Na śmierć! Święta wojna!
Spokojnie.
A! Ratunku!
O, jest to Ali Aliga i nienawidzę krzaczastych krzachów. Śmierdzi mi.
C. No siemasz, Józek. No, coś tam słyszałem.
Przepraszam. Ej, tak. Tak, Józek. Józek, ja, ja słyszałem, ja słyszałem, słyszałem, no. Bo to było jakoś tak, jakiś, nie wiem, przeszło tydzień temu, że no, był jakiś płatny morderca nasłany przez muzułmanina, żeby zabić Ali Aligę. Ale nie udało się, ten Ali Aliga przeżył, a, yy, a ten, ten muzułmanin zabił tego płatnego mordercę, a płatnego mordercę zabił agent C I A. No to wszystko się zgadza. Tylko że teraz jest taki problem, że Ali Aliga jest na wolności i tępi wszystkich. Najbardziej muzułmaninów i Żydów. Oczywiście, tak. Tak. Zajmę się z tą, zajmę się tą sprawą jutro rano, możesz na mnie liczyć. No, oczywiście z wyrazami szacunku, na razie.
Ha! Um, zeperowałem pańską broń. Um, uległa wielu zmianom. Um. Ta broń, ta broń, ta broń um, została zmieniona pod kątem, pod kątem wyglądu i jest czarna. A czarny kolor pomaga w akcjach specjalnych. Ma czerwoną końcówkę, a czerwona końcówka wybija się w czarnym roku tej czarnej broni i ma większy zasięg o jeden centymetr kwadratowy. Ym, ym, no i to wszystko. Dziękuję, do widzenia.
Dzięki, stary! No, Ali Aliga, szykuj się na śmierć. Masz teraz do czynienia ze mną, z Johnem Cloudem.
Nie ma autobusu, to idę na pieszo. Gdzie jest ten pierdolony autobus? Słyszałem, że jakiś John Klaus na mnie poluje. Jeśli okaże się, że jest jakimś pochodzenia muzułmaninem, to go tak zapierdolę, że się po prostu nie pozbierze, no.
Wlazłem rano do pieprzoni. Chuj, ona stała sobie z boku i chuj, gały
Ale czego się gapisz?
Jestem John Cloud. Niczego się nie boję. Jak zobaczę tego Ali Aligę, to mu nóż w dupę wpierdolę. Kurwa, gdzie ta taksówka?
Nie ma autobusu, to idę na pieszo.
Jezu. Józef, nie wiem, gdzie jest ten Ali Aliga. Nie widzę go normalnie, no. Szukałem. O!
Co?
Puść mnie już!
Teraz? Co? No?
Puść!
O! Odsuń się tam! Chodź tutaj, chodź tu, tu chodź, chodź tu. Chodź tutaj. Chodź tu. Już, na ziemię, na ziemię. Na ziemię. Weź tam rękę, brudny nie chcę być. Na ziemię, połóż się.
Nie, nie. Nie zabijaj mnie.
Połóż się, połóż się.
Proszę. Proszę.
Połóż się. Połóż się. Nie ruszaj. No, no. Tak. Tak. Właśnie leżę przy mnie. No leżę. No już nic mnie tak nie zrobię, poczekam aż przyjedzie. A trochę sobie do może coś powie, ale wątpię. No, cześć. No powiedz, dla kogo pracujesz?
Pracuję dla Józefa. Józef.
On ci płaci.
On mi płaci, tak. I co z tego? Pozbawiłeś mnie ręki.
Nie ruszaj się.
O, zostaw mnie, zostaw! O, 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 wykręciłeś mi rękę! O.
Trochę mi go żal, wprawdzie. Dobry chłopak, nie był muzułmanem czy jakimś tam. A tam. Trudno.